Dawno, dawno temu, czasu szmat niemały, dwa byty istniejąc wciąż się negowały. Wysoko w obłokach bujała sztuka, twardo po ziemi stąpała nauka. Choć nad tym najtęższe umysły dumały, twory te złączyć się nie dawały. Lecz dnia pewnego, w południe samo, szale zwycięstwa w boju tym zachwiano. Do gry wkroczyła postać nieznana, w bryle i biały fartuch odziana, dziennikarz, co znał medyczne arkana. Aby dokonać niemożliwego, nie użył sprzętu elektronicznego, nowoczesnego, w obsłudze trudnego. Zakręcił trybami mózgu własnego w myśleniu od lat już trenowanego. Ruszyły w obroty bezgłośne zębatki, zaklekotały z wysiłku przekładki. Rozgrzane do bieli sieci neuronowe zaczęły porównania topić homerowe. Do tego skruszone na korze mózgowej dosypał równania fizyki kwantowej. Machinę umysłu swego tak rozruszał, że dymy uszami z przeciążenia puszczał. Zmieszane pod wpływem tak niezwykłej siły, nauka ze sztuką w jedno się spoiły i odniósł zwycięstwo nasz geniusz niemałe, w księgi wtłoczywszy fantazje wspaniałe.
Dziadku, jak zwał się mędrzec ten?
Nie wiecie? To był Stanisław Lem.